Cześć wszystkim! <laughs> Dzisiaj są moje urodziny. Dzisiaj kończę dwadzieścia jeden lat i nie wiem, niby się wydaje, że wszystko jest normalne, ale jak sobie pomyślę, że mam te dwadzieścia jeden lat, to tak jakoś mi się, nie wiem, dziwnie robi <laughs> momentami. Ja wstałam. Jest godzina w tym momencie ósma czterdzieści cztery. Także no, porządnie się dzisiaj wyspałam, bo ostatnie dwa dni miałam takie nieprzespane nocki tak naprawdę i potrzebowałam, potrzebowałam po prostu większej ilości snu, także się z tego bardzo cieszę. E, przygotowałam sobie już moje urodzinkowe śniadanie. Mam takie pyszniutkie bajgle z dżemem takim leśnym, plus do tego jeszcze owocki, jakieś borówki i winogrona i moją herbatkę figa z wanilią, także... Więc tak, są to moje pierwsze urodziny, które świętuję w Londynie. Znaczy tak, są to moje pierwsze urodziny, które świętuję poza domem i bez rodziców, bo normalnie, no odkąd pamiętam, świętowałam urodziny w domu z rodzicami. W dwa tysiące osiemnastym, kiedy kończyłam dziewiętnaście lat, świętowałam, po raz pierwszy świętowałam moje urodziny poza domem, bo świętowałam je w Berlinie, byłam na pewnym takim kursie medytacji, no i tam akurat ten kurs się kończył wtedy, kiedy ja mia-, w dniu, kiedy ja miałam urodziny. Także, ale no ten kurs był świetny, więc niczego nie żałuję. No i, i co? No i tym razem przypadły mi urodzinki akurat w Londynie, bo jestem już w Londynie, wróciłam już na, na drugi semestr studiów. Um, I dzisiaj akurat przypadają moje urodziny i postanowiłam, że zabiorę moje takie dwie koleżanki, które um, poznałam na, właśnie na moich studiach. E, no i zabieram je dzisiaj do, do Covent Garden. Ja już tam byłam kilku, kilkukrotnie, raz tam byłam z moimi rodzicami, jak tu przyjechałam do Londynu pierwszy raz w dwa lata temu w sierpniu. I właśnie poszliśmy tam do, do, właśnie do Covent Garden i tam sobie zjedliśmy jakąś kawę, ciastko i tak dalej. I to mi się bardzo spodobało, więc postanowiłam, że są to moje urodziny, także mogę sobie pozwolić na, na takie świętowanie i właśnie tam dziewczyny zabieram. Jak świętuję urodziny w domu, to rodzice mi dają prezent, jakby budzą, budzą mnie śpiewając sto lat i dają mi wtedy prezent. Natomiast no, w tym roku obudzili mnie dzwoniąc Życzeniami przez telefon i w ogóle bardzo dziękuję moim rodzicom. Już od kilku osób dostałam, także też im bardzo dziękuję. Dostałam też przede wszystkim od mojej najlepszej przyjaciółki Patrycji, także Patuś, jeżeli to oglądasz, to pozdrawiam Ciebie i dziękuję Ci bardzo za życzenia. I tak, jeżeli chodzi o prezent urodzinowy, bo dostałam prezent urodzinowy dzień przed moim wylotem do, do, do Anglii, bo tak uznaliśmy, że tak będzie najlepiej. I dostałam od moich rodziców coś, co wzięłam sobie do Anglii, bo to jest małe, więc nie zajmowało dużo miejsca. Nie wiem, czy tą markę znacie, natomiast jest to marka Inika Organic. Ja z tej marki mam podkła- krem B B, o którym już trąbiłam na, na, u mnie na YouTubie dużo razy. I jest to serum do ust. Ja kocham tą markę ponad wszystko, w sensie uważam, że jest to jeden, jedna z lepszych marek organicznych, wegańskich, nietestowanych na zwierzętach, z dobrym składem faktycznie. Nie wiem, ile to kosztowało, jest to prezent urodzinowy, więc Wam nie powiem. Natomiast link do tej strony w ogóle Inika mogę Wam podać w opisie. I co? To jest serum do twarzy, do twarzy, do ust. Pachnie trochę cytrusami, taką cytryną. Pachnie przepięknie. Także to dostałam od moich rodziców na, a, na urodziny. Także to, za, za co im bardzo, ale to bardzo dziękuję. E, o trzynastej muszę wyjść, w sumie to o trzynastej muszę już być pod Hendon Station, dlatego że tam się spotykam, w sumie to stamtąd jadę e, właśnie do Covent Garden na świętowanie moich dwudziestych pierwszych urodzin. Boże, w sensie ja rozumiem, że mam dzisiaj urodziny, ale jak sobie powtarzam w głowie, mam wrażenie, że jak coś się powie na głos, to tak wtedy człowiek, tak to, do człowieka tak to wtedy bardziej dociera. Nie wiem, czy wy też tak macie z niektórymi rzeczami. Co roku jak kończę tam kolejne urodziny, to, to tak się zastanawiam, pamiętam jak na przykład w zeszłym roku kończyłam dwadzieścia lat i nie mogłam powiedzieć, że przestanę być nastką, tylko będę już, będę mieć już dwadzieścia na koncie. Pamiętam teraz, że tak sobie pomyślałam, czy się coś zmieni mentalnie i psychicznie i w twojej głowie zachodzą pewne zmiany, jakby takie myślowe i tak dalej, um, postrzegania różnych rzeczy, twojego zachowania, obserwacja różnych rzeczy i tak dalej. Więc y, powiedziałabym, że się zmienia, ale człowiek, no, człowiek po prostu się zmienia, jakby no, dorasta, dojrzewa. Nie wiem, ja czuję się taką samą Kasią, jaką byłam cztery lata temu. Jakby cały czas cieszę się z takich samych rzeczy. Cały czas staram się żyć najlepiej, jak się tylko da. Cieszyć się właśnie z tych ludzi, których mam dookoła i z tego, co mi przyniosło moje życie. Naprawdę. I staram się doceniać każdego jednego dnia, nie tylko wtedy, kiedy ma się, ma się urodziny, ale każdego jednego dnia. I no co mogę powiedzieć więcej? Jestem bardzo szczęśliwa z tego, gdzie teraz jestem, z tego, że mam dzisiaj moje urodziny. I I życzę Wam, w sumie ja życzę Wam na moje urodziny, a co tam, mogę. A życzę Wam, żebyście spełniali swoje marzenia. A co Wam chciałam jeszcze teraz pokazać, bo pokazywałam Wam e, wcześniej mój prezent urodzinowy, który dostałam od rodziców, czyli ten serum, to serum z Inika. I tak pomyślałam, że skoro już pokazuję Wam prezenty, urodzin-, w sensie zaczęłam Wam pokazywać ten prezent urodzinowy i tak dalej, e, no to postanowiłam, że, em, że Wam pokażę jeszcze moje świąteczne, tak w sumie podczepię to pod moją urodziny, bo zacznijmy może od najstarszego prezentu, który w ogóle nie wszystkie prezenty mam ze sobą, bo część została w Polsce, ponieważ no nie mogłam tego spakować. Zacznijmy od najstarszego prezentu, który dostałam, to już mówię o świątecznych, który dostałam od um, Secret Santa, ponieważ e, u mnie tam w hotelu, w którym pracuję, teraz jakby na święta była taka wigilia, takie spotkanie świąteczne, no takie Christmas party można powiedzieć, natomiast ja na nim nie byłam, ponieważ ja miałam wtedy hiszpański i też mi się on przedłużył, potem, posz-, potem też poszliśmy z naszymi całą grupą z hiszpańskiego do, na taki właśnie nasz ostatni obiad przedświąteczny, więc nie było mnie tam. Bardzo prezent trafiony, muszę przyznać, bo najpierw zaczniemy... Sorki. <laughs> Generalnie teraz mi przychodzą wszystkie e, życzenia i tak dalej od różnych znajomych, także w ogóle <laughs> dziękuję wszystkim, którzy mi piszą życzenia, czy na, Insta- na Facebooku, czy na Messengerze. Dziękuję e, wszystkim, ale tak, wracając. E, dostałam taką ala bombkę, w sensie to jest jakby w takim słoiczku i w środku jest taki brokat, nie wiem, czy to będzie jakoś tak super widać, i w środku jest karteczka. I na tej karteczce jest napisane Make a Wish. Nie wiem, czy to... Natomiast to był taki poboczny prezent, a głównym prezentem jest coś dużego. Jest świeczucha, słuchajcie. Ja świeczki uwielbiam. E, tutaj w Londynie jeszcze nie miałam, w poprzednim mieszkaniu w ogóle jak mieszkałam w Flat Hallu nie miałam żadnej świeczki. Teraz sobie chciałam właśnie jakieś świeczki po, poszukać, pokupować, e, natomiast em, nie znalazłam takich fajnych właśnie typu na przykład jak u nas w Polsce są na przykład te z Yankee Candle, a w ogóle też na święta dostałam od moich rodziców dużo świe-, dostałam jedną świeczkę, dostałam teraz właśnie świeczkę od e, mojego Secret Santa i jest to Sand and Fog, um, Crisp White. O Jezu, ma cztery knoty w ogóle, chyba to jest zwykły. Ale no nie jestem, nie jestem pewna. Jest ta świeczka gigantyczna, więc, więc... No i dostałam jeszcze, oprócz tego, dostałam jeszcze winko białe, które zresztą e, użyłam e, na mojego Sylwestra, także się nie zmarnowało. E, I dostałam jeszcze Ferrero Rocher, którego nie zjadłam, e, ale się nim podzieliłam, bo no nie wegańskie, także Um, dobra, tak co chwilę zerkam na telefon, bo coś mi co chwilę przychodzi. Ale tak, to było od mojego Secret Santa z mojego hotelu, w którym pracuję. E, teraz możemy przejść do prezentu, który dostałam od mojej kochanej siostry. Także Julka, nie wiem, czy będzie to oglądać, czy nie, ale Ciebie pozdrawiam. I dziękuję za tak przepiękny prezent, który od Ciebie dostałam, bo w tym roku e, wydaje mi się, że jak, zarówno ja, jak i moja siostra bardzo wkręciliśmy się w temat em, kryształów, ogólnie jakby znaczenia tych kryształów, em, energii, jaką, jaką kryształy, kryształy mają i oddziałują jakby na, na otoczenie, na, na, na ludzi. Moja siostra z kolei kupiła mi e, kam, taki kamień, w sensie kryształ, na takim właśnie, na takim, na takiej zawieszce, w sensie to jest taki, no, nie wiem jak to się nazywa, no, na takim sznurku i z takim kamieniem. Napiszę Wam tutaj nazwę tego kamienia, bo ja niestety, przepraszam, ale nie pamiętam, jak się ten kamień nazywa. Ale jest, on jest zielony. I w ogóle co mi się podoba, bo to jest um, drut i on jest jakby tak opleciony o ten kamień. Od rodziców, teraz możemy przejść do rodziców. Dostałam słodkości trochę, więc to już zjadłam, więc tak Wam nie pokażę. Natomiast dostałam w takich rzeczy jakby materialnych. Dostałam tak, waciki wielorazowe do zmywania demakijażu. I druga rzecz, też poniekąd do pielęgnacji właśnie w, w, w klimacie zmywania um, makijażu. Dostałam od moich rodziców też z tej mydlarni cztery szpaki hydrofilowy olejek myjący, marchew i pomarańcza. Oczywiście wegańskie, naturalne, nietestowane. Tak, produkt wegański, także taki pomarańczowy, no to jest po prostu olej. Dostałam jeszcze jedną, to jest, to jest jeden prezent z trzech, który dostałam od Kingi. Dostałam taką maskę do, nawilżającą maskę do ust. Um, także w ogóle jestem ciekawa, bo z tego, co tu widzę, to jest jakoś się to, to zakłada na usta, więc zobaczymy. Trochę się tego boję, bo nigdy takiej maski na ustach nie miałam i nigdy nie, nie miałam czegoś takiego, ale jestem bardzo ciekawa, jak to się sprawdzi. Drugi prezent, który dostałam od Kingi, to są takie skarpety słodkie wieże. I, myśl, I mam to chyba w walizce, ale teraz nie mogę tego znaleźć, więc może Wam to później pokażę. I trzeci prezent, który od Kingi dostałam, to jest książka, którą myślałam, że będę w stanie zabrać ze sobą do, do Anglii, ale niestety miałam już nadbagaż i musiałam coś zostawić, także niestety książka musiała poczekać. Mojego brata dostałam naprawdę tak trafiony prezent, bo dostałam, jeżeli ktoś oglądał Mandalorianina, to wie o... Mm, czy nawet nie musiał w sumie oglądać Mandalorianina, ale to była taka postać Baby Yoda. I ja się zakochałam po prostu w tej postaci, to jest moja ulubiona postać. I ja już o tym trąbiłam od jakiegoś roku, że właśnie mi się to wszystko z Baby Yodą podoba, że w ogóle chciałam sobie kupić bluzę, koszulkę i tak dalej. I mój brat kupił mi na święta termofor, co w ogóle jest moim zdaniem bardzo praktyczną rzeczą, bo ja termofor bardzo, bardzo często używam, na przykład jak mi brzuch boli albo coś takiego. I wtedy sobie właśnie takie, żeby trochę rozkurczyć mięśnie, to wtedy sobie używam właśnie termoforu. I on mi kupił właśnie termofor I jakby ten termofor jest schowany jakby ta, mm, jest schowany jakby w e, takiego pluszaka Baby Yoda. To jest po prostu tak słodkie. I jak tylko dostanę ten termofor, to wam go pokażę, bo no teraz też go nie mogłam wziąć, ale no kurczę, to jest tak przesłodkie, naprawdę. I dostałam jeszcze od... Um, dostałam jeszcze jakąś jedną rzecz, o której wam nie powiedziałam. A, no i ja kupiłam mojemu bratu też koszulkę w ogóle z Baby Yodą, także akurat tak się y, trafiliśmy po prostu w, um, jakby w tę samą jakby tematykę prezentu, można powiedzieć, kategorię, bo też właśnie z Baby Yodą. E, I coś jeszcze, czy ja coś jeszcze dostałam, o czym wam nie powiedziałam? E, a i dostałam jeszcze taki jeden kamień, e, ametyst od moich kuzynek. E, także dziękuję. No dziękuję jeszcze raz wszystkim za przepiękne prezenty. I w tym roku były one bardzo praktyczne. A, wiedziałam, że czymś zapomniałam. Dostałam jeszcze świeczkę od mojej mamy, też wegańską, też z, z woskiem sojowym. I to jest chyba y, mm, coś, coś było z drzewem, jakby zapach jakiś z drzewem, ale nie pamiętam, chyba świąteczny las, coś takiego. Bardzo taka, bardzo fajny zapach, taki nie jest oczywisty. Także bardzo mi się podoba, bardzo dziękuję moim rodzicom, w ogóle wszystkim za wspaniałe, udane prezenty. Say hi!
Hi.
Julia, can you say hi?
Oh, <laughs> sorry. <laughs> Oh, it's a video.
Yeah, it's a video!
Hi.
<laughs> Wróciłam już z miasta. Powiem Wam, że naprawdę było lepiej niż przypuszczałam i świetnie się bawiłam z dziewczynami. Spędziłam no, niesamowity czas z nimi i tak naprawdę yy, zobaczyłam większą część Londynu, w sensie byłam w miejscach, w których wcześniej nie byłam. E, no fajnie było, naprawdę. Po prostu takie wyjście z, z dziewczynami to jest coś niesamowitego i chętnie bym wychodziła z nimi jeszcze częściej niż... Chociaż byliśmy w sumie od czternastej do... Wróciłam dosłownie, nie wiem, dziesięć minut temu, także byliśmy tak do dziewiętnastej, więc piętnasta, szesnasta. Byliśmy takie pięć godzin e, razem na mieście. No coś niesamowitego, serio. I naprawdę trochę się bałam o te moje urodziny dzisiaj, bo nie wiedziałam, jak to będzie wyglądało.
Bo tak jak już mówiłam, to były moje pierwsze urodziny, gdzie nie świętowałam tego z moimi rodzicami, ale no było rewelacyjnie, naprawdę. A w ogóle pokażę Wam może, jak e, dzisiaj się ubrałam, bo chyba Wam nie pokazywałam tego. Więc na chwilę Was wezmę i Wam pokażę. Tak na szybko. Więc generalnie ubrałam sobie z taką... To już w ogóle stara jest sukienka. Ja ją sobie e, kupiłam ją w Reserved może jakieś dwa trzy lata temu. Natomiast ona jest taka właśnie bardziej elegancka. Ja jeszcze ani razu nie zakładałam ją tutaj nigdzie tak naprawdę, jak byłam w Londynie. Jakoś tak nie miałam okazji. E, pasek jest chyba ze Stradivariusa, kupiłam nowy. E, tutaj mam taki ten kamyczek, co dostałam na święta od mojej siostry w prezencie świątecznym. E, no i miałam takie jeszcze botki czarne i do tego wiadomo, kolczyk, jakaś biżuteria, coś tam. Także tak mniej więcej się prezentował mój look. Było mi przede wszystkim wygodnie i nie było wcale mi tak zimno, bo dzisiaj nie było ogólnie zimno. E, jakby, no pogoda dzisiaj nam dopisała nawet i nawet nie padało, co czego się najbardziej obawiałam, że będzie padać, ale szczęście się udało. Także wracając, z powrotem Was postawię. E, wracając, to tak. E, pokażę Wam szybko jeszcze, co dostałam od dziewczyn w prezencie urodzinowym. I to w ogóle prezenty są w tym roku, w ogóle wszystkie prezenty, które dostałam, nawet czy te urodzinowe, czy te świąteczne, są tak trafione w punkt, a nie są duże jakoś. I są takie, że i praktyczne, i takie, co ja wiem, że ja to będę nosić, ja to będę używać. E, przede wszystkim od Zuzany. Za bardzo, bardzo dziękuję, bo trochę przypuszczałam, że mogę to dostać, bo jak się ostatni raz widziałyśmy, to Zuzanna miała taki fajny naszyjnik z kamieniem, z kryształem. I dostałam od niej <laughs> też, kupiła mi na takim srebrnym łańcuszku, kupiła mi taki kryształ. Nie pamiętam, kurczę, tej nazwy, bo ja aż tak dobrze się na, na wszystkich kryształach nie znam, także będę tutaj Wam napiszę, co to jest dokładnie za rodzaj kryształu, ale generalnie ma on służyć temu, żeby właśnie trochę, wiecie, na stres, na, na, na koncentrację, na skupienie się, także coś idealnie dla mnie teraz w okresie tych studiów, właśnie żeby tak się nie stresować, żeby tak właśnie być takim skoncentrowanym, także myślę, że to będę często nosić i dziękuję. I drugą rzecz, którą um, poniekąd wybrałam sobie <laughs> sama, e, ale no też jest to taki prezent, który wiem, że będę używać, to jest pomadka matowa z The Body Shop. Um, I Wam pokażę zaraz. Jak tylko to... Ja pierdzielę, jak to się... O, dobra. Chyba to będę musiała odkleić, tak mi się wydaje. Dobra. Kupiłam sobie taką matową pomadkę w kolorze nude, ale zaraz Wam powiem kolor jeszcze może. Jak jest. Kolor to jest czterysta trzydzieści Sienna Rose Matte. I to jest taki Ładny kolor. To jest taki trochę róż, trochę nude, taki brudny. Teraz zrobię swatcha. No mi się bardzo podoba. Taka, jak się tak... Zobaczcie. No mi się bardzo podoba. W sensie yy, nie jest to taki róż, to nie jest to taki... coś pomiędzy. Także takie kilka jeszcze słów podsumowania na koniec e, mojego, moich urodzin, bo niedługo się już dzień kończy. Jest aktualnie dziewiętnasta czterdzieści dwa, także będę już tego vloga kończyć urodzinowego, ale powiem Wam tak, że przede wszystkim będę mieć bardzo fajną pamiątkę z tego, z tego dnia. No bo to też jest w sumie taki, takie vlogi to też są y, takie bardzo pamiątkowe dla mnie. Na pewno ten dzień będę bardzo fajnie wspominać i no naprawdę, te urodziny były niesamowite. Nie zmieniałabym niczego w tym dniu, tak naprawdę. Dostałam bardzo dużo fajnych życzeń urodzinowych od wielu osób, od osób, które są dla mnie ważne, od osób, które, z którymi utrzymuję dobry kontakt i cieszę się, że mam wokół siebie takich ludzi, lepszych przyjaciół i ludzi wokół siebie nie mogłam sobie wymarzyć. Także bardzo wszystkim dziękuję za to, że są przy mnie. Kończę dwadzieścia jeden lat i kolejny, zaczynam kolejny nowy etap, nowy rozdział w moim życiu. Też zaczyna, zaczął się nowy rok, także nowe przygody, nowe wyzwania e, przede mną. E, także zobaczymy, jak ten rok się potoczy e, do kolejnych <laughs> moich urodzin. I co? Mam nadzieję, że taki vlog Wam się też spodobał i do zobaczenia już niedługo. Buziaki dla wszystkich i cześć!